Chomik i w dzisiejszym odcinku powiem wam, czego możemy się spodziewać w najnowszej aktualizacji. Także bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Jedną rzeczą, która jest pewna, jest to, że będzie 6 nowych hiperdoładowań. Według mnie będą to hiperdoładowania do jakiegoś zadymiarza, że jedno z tych hiperdoładowań będzie do zadymiarza, który wejdzie w najnowszej aktualizacji, dlatego że często jest tak, że właśnie są różne hiperdoładowania do zadymiarzy, którzy wchodzą w danym evencie. Co prawda w tym evencie tak nie było, ale było na przykład tak z Pearl, Miko, no i jeszcze z innymi zadymiarzami. Jak sobie przypomnę, to powiem. No więc myślę, że będzie do jakiegoś nowego i że jedno do nowego i że będzie jakieś hiperdoładowanie do starych zadymiarzy, na przykład do Nity, kogo jeszcze, na przykład do Franka, o. I też potwierdzone jest raczej, że do Gina będzie nowe hiperdoładowanie, bo pewnie osoby, które oglądają YouTube'a Brawl Starsa, to pewnie widziały, że opublikowali post z tymi stardropami, no i że po prostu tam było takie hiperdoładowanie, które miało takie ręce, no jaki miał superatak, na przykład Gene, czy Star Power, albo Gadget nawet. A resztę hiperdoładowań to jeszcze nie wiem, no ale się w następnym roku dowiemy, który będzie najpewniej za niedługo, bo za kilka dni pewnie, może kilkanaście, ale raczej kilka. No i to by było na tyle z hiperdoładowań. Teraz chcę poruszyć temat nowych zadymiarzy. Nowi zadymiarze to w tym pierwszym sezonie to bardzo możliwe, że będzie jakiś, który dojdzie do tego trio z kitem. Gdzieś tu na ekranie wam się pojawi cała tabelka tych wszystkich trio i no, duo, bo w niektórych są duo, no albo solo, bo w niektórych to jeszcze nie ma ten. Tyle, że jeden zadymiarz, który dojdzie w evencie w maju, będzie właśnie ze startu studio, a drugi, który będzie już później, bo w czerwcu w evencie, tam w karnecie, To myślę, nie w karnecie, tylko wiadomo, to myślę, że będzie jakiś związany z latem i bardzo możliwe, że dojdzie do trio Velocirapids. Wiecie, tych letnich tych. To możecie sobie sprawdzić właśnie na tej tabelce, co się teraz wyświetla. No. To by było tyle, jeśli chodzi o zadymiarzy. Kolejnym zadymiarzem według mnie, nie zadymiarzem, tylko kolejnym tematem będą skiny. To tak jak mówiłem, w czerwcu będzie kolejny ten, no i to wiadomo, co jest już taki letni okres, czerwiec. No więc bardzo możliwe, że będzie jakiś letni skinek. Bo zawsze w lato dochodzą nowe skinki, więc na pewno będzie jakiś letni skinek. Więc naprawdę, jak dla mnie, ja lubię te letnie skinki, bo są naprawdę przyjemne. No i to będą te letnie, no i letni, no właśnie te letnie skiny będą i będzie też jakiś skin, bardzo możliwe, że też startunowy, no bo naprawdę mi się mega podoba ta kolekcja, to na przykład Rico albo Spike. Naprawdę kozackie skiny. I to myślę, że będzie właśnie ten. No, a resztę skinów, znaczy no nie mówię, że te skiny, które ja wymyśliłem, na pewno dojdą, bo tylko tak powiedziałem, ale no możliwe, że dojdą. Takie właśnie letnie i startunowe. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o skinki. To by było na tyle, jeśli dziękuję za oglądanie. No i następny odcinek będzie też mega fajny, więc wyczekujcie, pojawi się prawdopodobnie już jutro, maksymalnie pojutrze. No i ogólnie to zapraszam do mojego klubu na drugim koncie, Kartony Kita, 10 tysięcy pucharków. <clears throat> No i tak. Każdy, kto zasubskrybuje mój kanał i polajkuje ten, ma szansę jakby, żeby dostać się do moich znajomych. Wystarczy, że po prostu zasubskrybuje i polajkuje, zasubskrybuje kanał i polajkuje ten film. No i trzy osoby mogą zająć pierwsze miejsce, jedna osoba drugie. Także, no, a naprawdę pokażę wam moje to większe konto.
No i będziecie mieli zasłonięte moje ten. No na tym dużym koncie to mamy naprawdę dosyć dużo pucharków, myślę. 36 tysięcy, 34 600. Następny odcinek będzie, powiem wam, związany ze skinami, także wyczekujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.